Hej, siemanko mordeczki, witam was bardzo serdecznie. Jestem po resecie, jest 8:20, jestem po śniadanku, piję sobie kawkę. Nowy kubek, tym razem Nescafe. Tak, Nescafe. I w środku kawa też Nescafe. Tylko żeby to nie było, że zaraz jakaś reklama czy coś. Tak więc spokojnie. U mnie jest strasznie gorąco. Ja się od razu pocę. Nieważne. Słuchajcie. Miesiąc temu dokładnie moja siostra cioteczna poprosiła mnie o pomoc, żebym jej napisał krótki tekst na temat Carpe Diem, jak rozumiem to przesłanie. No i napisałem jej trochę i okazało się, <clears throat> że praca jej jest najlepsza w klasie i dostała piątkę. Tak więc nic nie zmieniałem, jest tak jak ja jej to dałem i po prostu przeczytam to wam i pogadamy sobie o tym. <coughs> Carpe Diem. <coughs> Będę tak patrzył w dół, bo tu mam netbooka. A nie puszczałem tutaj. Zaczyna się od... <coughs> Wybaczcie. Zaczyna się od cytatu. Chwytaj dzień, bo przecież nikt się nie dowie, jaką nam przyszłość zgotują bogowie. I lecimy. Carpe diem, czyli chwytaj dzień, żyj chwilą. Niestety w dzisiejszym świecie ludzie pod naporem pracy i stresu zapominają o tak wspaniałym stylu życia, jakim jest carpe diem. Po co martwić się tym, co będzie lub tym, co było? Ważne jest to, co jest teraz i gdzie się znajdujemy. Cieszmy się z chwili obecnej, cieszmy się z małych rzeczy. Nie bójmy się podejmować decyzji, przez które skutki mogą być niemiłe. Przecież lepiej żałować to, co zrobiliśmy, niż to, czego nie zrobiliśmy. Przesunę sobie to leciutko. O. Gdy urodzi nam się dziecko, nie martwmy się, na kogo wyrośnie. Cieszmy się z jego każdym uśmiechem i śmiejmy się razem z nim. Cieszmy się z jego każdym nowym krokiem. Pomóżmy mu, by mógł lepiej stąpać po tej ziemi. Pomagajmy i nie bójmy się pomagać, <clears throat> bo każda pomoc drugiemu człowiekowi pozwala lepiej zrozumieć przesłanie Carpe Diem. Słowa pewnej piosenki niosą przesłanie Carpe Diem. Trzeba zawsze żyć biegnącą chwilą, na co komu dziś wczorajszy dzień.
Więc na zakończenie dodam, by trochę zwolnić i nie przejmować się tym, co będzie jutro. Zwolnijmy, cieszmy się tym, co jest w tej chwili. Chodźmy z uśmiechem na twarzy, radujmy się, że ze spacerów po lesie wieczorem. Rozłóżmy sobie leżak i spoglądajmy na gwiazdy. <clears throat> Cieszmy się z tego, że możemy to zrobić. Nie mówmy, jak inni mają lepiej. Cieszmy się z tego, że my praktykujemy Carpe Diem i żyjemy, jakby nie było jutra. I słuchajcie, najważniejsze było opisane. Teraz, może tak trochę podsumowując, ja może nie w 100%, ale no można powiedzieć, że praktykuję to Carpe Diem. Powiem, przyznam się bez bicia, mam w dupie, co jutro będzie, czy zginę, czy nie zginę. Żyję chwilą. Ważne jest to, co jest teraz, co się dzieje w danym momencie. A co było wczoraj, co będzie jutro, to mnie nie obchodzi. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodziło w tym materiale, żeby trochę zwolnić, żeby nie martwić się pracą, nie stresować się, żeby trochę zwolnić i zobaczyć piękno tego świata teraz, w tej chwili. Tak więc ja dopijam kawkę, coś tam może jeszcze dla Was nagram. Krótki materiał, ale myślę, że sama esencja tego, o czym chciałem powiedzieć, była już powiedziana, tak więc nie przedłużając, trzymajcie się, cześć.